Stefko. Jasio tam jest? Jasio się obudzi po 23. Cześć, bąbelku. Kto tu tak leży sobie? A gdzie jest nasz Jaśko? Tam z tyłu coś wcina. Jasio! Nie bój się, Stefo. Stefko. Tam jest Jasio. Nic ci nie robi. Śpiąca już jesteś. Jasio coś tam wcina. Idzie. Mały łobuz. Jaś? Tu Stefulka się schowała, tak? A Jasio wcina sobie. Moja, że ty śpiąca już jesteś. No jest już koło godziny 23:30 prawie. Też nie myślałem, że Jasiu się obudzi. To rzadki widok. Jasiu, nie widziałem cię ze 4 dni. Gdzie ty byłeś? Moje obuziaczki. Idziesz spać? Stefulka. Ogonek ci wystaje. Z hamaczka. A tam Jasio. Jasio, co wcinasz? Pojesz trochę? Daj już jej spokój. Będzie gadać. Pogoni cię. No już gada. Dobra. Odpoczywajcie.